Bajki dziadka Andrzeja. Wstęp. Babunia zbierała i nadal zbiera drogocenne słowa wnucząt i dzieli się nimi w opowiadaniach publikowanych na YouTube przez Przyjazne Twoje Miejsce. Tyle w tych słowach energii, radości i ciekawostek. Babunia to ja, Kristina Strohmayer. I mam bardzo wiele wnucząt. Ale okazuje się, że również dziadek ma swój skarbiec. Skarbiec ten powstaje jednak w zupełnie inny sposób. Za każdym razem, kiedy pięcioletnia teraz wnuczka Margit nocuje u nas, dziadek układa ją do snu. Towarzyszy temu cały rytuał. Najpierw wieczorne mycie się, czyszczenie zębów, potem wybiera Margit kilka ulubionych książek. Dziadek czyta. Margit słucha bardzo uważnie i gotowa jest poprawić tekst, o ile dziadek by pomylił kolejność zdań albo słów. A kiedy książki są już przeczytane, to Margit prosi dziadka o bajkę. Dziadku, opowiedz mi, jak to było z tym małym wróbelkiem. To są te bajki, które pojawią się w nagraniach Przyjaznego na YouTube. Każda bajka to współpraca dziadka i Margit. Jesteśmy teraz w okresie, kiedy dziadek i Margit opowiadają bajki o wróblach. Bajki zmieniają się bardzo często. Zobaczymy, które dziadek i Margit wybiorą do opowiedzenia na YouTube. Przyjemnością babci będzie pomoc w wybieraniu i nagrywaniu bajek, publikacji na YouTube. I tak to będzie rodzinna współpraca. Cieszę się już bardzo na tą myśl. I mam nadzieję, że znajdziesz jakąś inspirację w tych bajkach. Zapraszam na pierwszą bajkę dziadka Andrzeja i Margit za tydzień. Życzę wspaniałego dnia.